Witam, mamy pierwszego listopada, czyli październik mamy za sobą. Takie krótkie podsumowanie, ile ten energii ta instalacja wyprodukowała. Mam tutaj ten podgląd, ile dom zużył. Jest to pięćset osiemdziesiąt kilowatogodzin. Tyle zostało z sieci dociągnięte, to jest trzysta sześćdziesiąt dwie kilowatogodziny, czyli wychodzi na to nam, że około dwieście siedemnaście kilowatogodzin ta instalacja ten wyprodukowała. Nie jest to dobry wynik, szczerze mówiąc, bo mam on-grida jeszcze i takie mogę mieć porównanie mniej więcej, ile tam ta instalacja produkuje. Panele we, we on-gridzie mają trochę lepsze kąty, jeśli chodzi o tą porę roku, ale zresztą za chwilę pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Ale ten, mimo wszystko jest to kiepski wynik. Zresztą daje się to zauważyć, bo gdzieś koło godziny jedenastej trzydzieści bateria już jest naładowana. Później ten, jak żona gotuje obiad, to jeszcze ten prąd jest zużywany z tych paneli, ale przychodzi później taki moment, tak jak teraz przykładowo, gdzie ten pobór prądu jest sześćset ileś wat, nie, ten przykładowo. I tutaj sobie zbliżymy. Yy, panele. Napięcie na panelach niecałe no, dwieście sześćdziesiąt woltów, sześć i pół ampera. Sekundę. No dwadzieścia osiem watów, to skacze do jednego kilowata i znowu ten spada, ten w kółko tak to się dzieje. Winna jest bateria po prostu, bo ona jest za mała. Ten ona powinna być dużo większa, ten ona powinna mieć przynajmniej netto około dziesięć kilowatogodzin. Wtedy ona by się w dzień ładowała, ten byłoby to bardziej rozłożone. Próbowałem też ze grzałką się bawić, ale ten, jako że uszkodziła mi się grzałka, zresztą mamy tutaj, trójfazowa, coś takiego, to zastosowałem taką pierwszą, lepszą marketową dwukilowatową i już przy tym nasłonecznieniu i przy tym kącie, który jest obecnie, no nie daje to rady, bo po prostu ten falownik mi ten przeskakuje ten po jakimś czasie na bypass i przechodzi na sieć. Przy samym zasilaniu bez grzałki jest ok. Czemu mówię, że szkoda tej grzałki? Ten, ona tu się rozciekła, długo nie służyła, to jest no ale drogo kupiona grzałka, tu jest bodajże uszkodzona.
Trzeba było to polutować może w jakiś sposób. To są trzy grzałki jednokilowatowe. I teraz tak, łącząc szeregowo dwie grzałki, można na przykład zrobić grzałkę o mocy pięćset, bodajże chyba siedemdziesiąt watów, jak dobrze pamiętam. I tak to miałem zrobione. Miałem po prostu jedną grzałkę jednokilowatową i drugą grzałkę pięćset siedemdziesiąt watów. I właśnie przy takiej pogodzie, jak obecnie mamy, ten, to szłoby to zrobić tak, że przez około osiem godzin ten, ta grzałka z tą małą mocą grzeje, nie obciążając za bardzo systemu. Wodę zagrzeje nam do kąpania. Jest ok, a jak zapniemy grzałkę dwukilowatową, ja wiem, że ona fajnie szybko zagrzeje, tylko ten, jeśli z paneli już nie mamy teraz ponad cztery kilowatów, tylko dwa i pół kilowata maksymalnie ten widzę, że to, to wyciąga, no to ten zaczyna tego brakować. Jak tam żona odpali indukcję, piekarnik, no to cały system się po prostu poskłada i ten przełącza się na, na bypass. Tam wiadomo, jak grzałka żadna jest nie włączona, to ten, to piekarnik i indukcja może chodzić i tam jakiś komputer w domu, takie rzeczy, wszystko zasilane, to jest ok. Ten, ale przy, przy grzałce dwukilowatowej dodatkowej to już po prostu tej energii zaczyna brakować o tej porze roku. W lato to będzie pewnie działać, bo ten, tego słońca mamy więcej, jest to większe nasłonecznienie, ale to bym chciał po prostu ten, wrócić do tego systemu z taką grzałką. Czyli ten boiler będzie dodatkowym akumulatorem, no i ta nieszczęsna bateria, ona musi być większa, raz większa. Zaraz pokażę ten, jak, jakie panele mam zamontowane. Mniej więcej jaką konstrukcję zrobiłem, więc wracam za chwilę. Tak, tu jesteśmy teraz przy, przy konstrukcji z paneli i panelach. W on-gridzie mamy dwadzieścia sześć paneli dwieście osiemdziesiąt watów, są to polikrystaliczne. Konstrukcja jest z profili stalowych czterdzieści na czterdzieści, czasami są sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, jest to pomieszane, bo ta konstrukcja była, była stawiana, ten, ona po prostu ta instalacja nie miała być taka duża, ona była po prostu dokładana. Jest to wszystko śrubami poskręcane, pomalowane. Ten, w późniejszym etapie przeszedłem na ocynk. Jeśli chodzi o stopy, to są w taki sposób zabetonowane na odpowiednią głębokość, ale zgodnie z prawem. Więcej tutaj nie będę mówić, bo ten przepisy się bodajże zmieniły, więc teraz praktycznie już chyba nic w ziemi nie można zakopać. Druga ten instalacja ta, która obsługuje off grid, składa się z paneli trzysta osiemdziesiąt pięć watów. Zaraz gdzieś znajdę tutaj tabliczkę.
Tamte wspominałem, są to monokryształy trzysta osiemdziesiąt pięć watów. Połączone przez diodę prostowniczą. Każdy ze stringów, tu jest sześć paneli. To leci sobie do skrzynki takiej zwykłej. Na to też nie padzę. Tym przewodem to leci sobie ten ziemią do tego falownika. Tu podejdziemy do tych drugich paneli. Te panele są L D K dwieście trzydzieści, ale mają się dobrze, to są używane panele akurat. I też tutaj mamy diodę prostowniczą. Cała konstrukcja na tych panelach jest z ocynku. To są bodajże sześćdziesiąt na sto w ściance trójce. I też ten sam sposób betonowania. No już mieliśmy tutaj wiatry około stu kilometrów na godzinę. Nic się praktycznie z tą konstrukcją nie dzieje, nic tutaj nie, nie, nie rusza się, nie chodzi. Pozdrawiam i zapraszam do subskrypcji i oglądania kanału.